Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie bardzo szybko, bardzo sprawnie i bardzo smacznie. To znaczy, będą to ogórki w roli głównej. Zrobimy szybką, pyszną sałatkę, która idealnie pasuje do wszystkich rodzajów potraw. Do grilla, do zwykłego obiadu, czy nawet sobie samą taką sałatkę zjeść bez niczego. A więc zaczynamy. Zobaczcie, mam tutaj przygotowane ogórki, mam trochę dymki, mam jedną papryczkę jalapeno, czerwoną cebulę i czosnek. Za chwilę zrobimy również winegret, ale najpierw zajmijmy się sałatką. Ogórki należy pokroić w plasterki, ja użyję do tego mandoliny. Mandolina ułatwia nam życie w kuchni. A więc jedziemy. Grubość plasterków zależy tylko od nas. No i na mandolinie trzeba uważać, żeby czasem nie zrobić sałatki z palcem. Ogórka już mamy w misce, więc teraz weźmiemy trochę dymki. Końcówki zawsze odcinam, bo są brzydkie. I dodaję do ogórków. Skroję jedną czerwoną cebulę. Cebula pokrojona. Teraz papryczkę. Pestki wyjmujemy. I kroimy w drobniutką kosteczkę. Dodajemy do ogórków. Teraz mały pęczek kopru.
Teraz zajmiemy się winegretem. Będziemy potrzebować oliwę, trochę octu winnego, cukru, oczywiście soli. Pieprz mam kolorowy, roztarty w moździerzu. I teraz dwa ząbki czosnku. Czosnek dodajemy wedle uznania. Ja dałem dwa małe ząbki. Jeżeli uważamy, że to będzie za dużo, dajmy tylko jeden. I teraz musimy to dobrze rozmieszać. I sprawdźmy, sos zrobił się taki fajnie gęsty. A więc wylewamy wszystko do ogórków. I musimy dobrze rozmieszać. No i ogórki do obiadu są gotowe. Wygląda to naprawdę apetycznie, więc jeszcze na koniec spróbuję. To jest po prostu mega smaczne. Lekko kwaskowe. Pikantne. Lekko słodkie. Takie proste. A koperek daje tutaj cały aromat. A ja już się dzisiaj z wami żegnam i zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje was, kiedy wrzucę film. No i życzę wam smacznego. I pamiętajmy, że kuchnia to nie zawsze dużo i nastawiane. Czasami takie proste rzeczy są najsmaczniejsze.